Racibórz, niewielkie miasto położone niedaleko czeskiej granicy. To w tutejszej komendzie Straży Miejskiej narodziła się pionierska inicjatywa stworzenia polsko-czeskiego słownika dla strażników miejskich. Komendant straży tłumaczy, że słownik jest potrzebny, choć funkcjonariusze potrafią się z Czechami dogadać.
Jeden strażnik będzie potrafił powiedzieć to po czesku, będzie się wspomagał językiem rosyjskim, znanym też w Czechach, spróbuje parę słówek po angielsku, a może po niemiecku.
Nie pozostało więc nic innego, jak udawać Czecha pijącego piwo w miejscu publicznym i czekać na straż miejską.
Dobry dzień. Keine trinken.
No beer.
Keine trinken, das ist Park.
Park.
Keine Alkohol trinken.
Okej.
Restaurant okay. Restaurant okay, kein Problem. Park nicht.
Wśród strażników w Raciborzu bezapelacyjnie wygrywa język niemiecki. Zaledwie 10 minut drogi od Raciborza znajduje się granica polsko-czeska. Teraz spróbujemy sprawdzić, jak Polak poradzi sobie z czeskim prawem i z czeskim językiem. Tu, w czeskiej Opawie, próbujemy zaparkować samochód po polsku, czyli na chodniku.
Centrum jest dla pana, tam jest parking za gotówkę. Tam może pan.
A ten samochód stoi.
Naložit, vyložit. To jest naložit, vyložit.
Riskuje.
Jo, tady jezdí.
Riskuje pokutu.
Pokutu to po prostu mandat, o który Polacy nie muszą się specjalnie starać. Tutaj za picie piwa w miejscu publicznym mandatu bym na pewno nie dostał. Dostałbym go z pewnością, gdybym zaparkował na chodniku. Policja miejska w Opawie również słownik otrzyma. Oczywiście nie może w nim zabraknąć pouczeń w języku polskim dotyczących parkowania. Arkadiusz Miśta, Puls Raport.